Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z kolejnym odcinkiem Overwatcha podczas ESL One w Katowicach, podczas IEM w Katowicach. To sobotni odcinek, czyli jest godzina 16, pierwszy półfinał właśnie się rozpoczyna w sumie, a być może ktoś ogląda jednak Overwatcha zamiast półfinału. W każdym razie cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Przechodzimy do łapania kolejnych cheaterów. Ciekawe, czy podczas ESL One ktoś oszukiwał. No chyba demka z ESL One nie dostaniemy, no ale na pewno z matchmakingów tak, więc zabieramy się do roboty, ale najpierw jeszcze oczywiście wróżba obiecana wcześniej, czyli standardowo jeden niebieski skin to jeden cheater, fioletowy dwóch, różowy trzech, czerwony czterech, dodatkowo Overwatch, a jeżeli kosa, to będzie dodatkowy piąty Overwatchek, a może tą skrzyneczkę, zobaczymy, co nam wróżba powie, ile cheaterów będzie. Będzie cheaterów no tylko jeden teoretycznie, ale oczywiście ta wróżba niewiele chyba tutaj tak naprawdę znaczy, a więc zabieramy się do roboty. Well worn, jeszcze jakoś w ogóle fatalna. No i cóż, pobieramy sobie demko, w takim razie pobieramy sobie pierwsze demko do tego Overwatcha, no i zobaczymy, jak nam dzisiaj dopisze szczęście. Jestem gotowy, mam nadzieję, że wy również. No i zaczynamy zabawę. Overwatch. No dobra, w międzyczasie, jak zauważyliście, w ogóle byłem u fryzjera, także jestem już ostrzeżony do komentowania. No i mapa Dust 2. Skina do kosy nie ma. W ogóle jaki jest wynik w tym momencie? Pan podejrzewam, ma 6 fragów, 3 asysty w 6 rund. No dobra, nie jest źle. O, ma skina do P90. Granaty no chyba nie są z akademii. Zobaczcie, po co gościu rzucił w ogóle flesza tam do trupiarni, prawda? Bo zobaczcie, rzucił ogień, więc wiadomo było, że nikt nie będzie przez ten ogień przebiegał. Więc to było kompletnie bez sensu, ten flash. On tylko stracił flasha tym samym, więc nie rzucajcie flasha, jeżeli rzucicie Mołotowa, no bo to niewiele wam da. Dopiero po Mołotowie możecie rzucić flasha, żeby zatrzymać ewentualny wjazd, nie? Bo często po Mołotowie od razu ktoś wychodzi. Ale gościu w ogóle jest chyba jakiś strasznie zlagowany, bo dziwnie to wygląda. Na razie to demko jest jakieś masakrycznie beznadziejne. No ale przynajmniej zawsze można coś wam poradzić, nie? Więc lepiej poczekajcie, aż Mołotow zejdzie, wtedy rzucajcie flesze na przykład, bo bardzo często tuż po Mołotowie rywale wybiegają, tak? Więc wtedy najlepiej mieć flesza przygotowanego. Oczywiście nic takiego się tutaj nie stało, ale to zawsze jakaś lepsza opcja. Co ja oglądam właśnie w tym momencie? Czy to jest demo Gimpera? I ktoś go zreportował za griefing? Czy o co tutaj chodzi? Czy ja nie wiem, o co tutaj chodzi? Teraz zdobył jednego fraga, tak? Tak, jednego fraga zdobył. Dorzucony kolejny Mołotow. Trochę niepotrzebnie, ale z drugiej strony Mołotowy w ogóle, jeżeli się zbiorą, <laughs> to zabierają dwa razy więcej damage'a, tak? Czyli jeżeli rzucicie dwa Mołotowy w jedno miejsce, to jeżeli ktoś nie przebiega przez ten ogień, to dostanie dwa razy więcej damage'a. Także jest to też pewna ciekawostka dla was.
W ogóle koleś to ma movement kobry. Ja naprawdę nie wiem, co ja oglądam. Jeszcze kolejne mołotowy sobie dorzucają. Nie, po prostu ja widzę, ale nie widzę. To znaczy widzę, ale nie przyjmuję tego do świadomości, tego co się dzieje właśnie na tym demku. Czegoś takiego to ja jeszcze nie widziałem. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Okej, podnosi AWP-kę. Może za AWP zobaczymy coś ciekawego, bo jak na razie to koleś jest całkowicie czysty. Terroryści to nie wiem. Nie wiem, co tu się dzieje, naprawdę. To jest jakaś paranoja kompletna. <laughs> Nie no, w ogóle jak on mierzy, no. O, zobaczył przeciwnika. Nie no, słuchajcie, ja mam nadzieję, że coś zobaczymy więcej, bo to jest jakaś paranoja, co się dzieje w tym meczu jak na razie. 7 fragów, nie, 8 fragów w tym momencie zdobył. No to nie było nic w sumie dziwnego, nie? Koleś mu wybiega pod celownik po prostu, ale movementu kobry to on nie ma. On jest drewnialdo po prostu straszny, nie? <laughs> Nie wiem, co ja oglądam. No być może wróżba się sprawdzi, słuchajcie. W tym momencie powinien w ogóle przestać już patrzeć galę, bo tam już nikogo nie ma. No i sobie pójdzie na długo, bardzo dobrze, bardzo spoko. Dostał info, że wchodzi długa, tam na plecach w sumie jest jego dwóch kolegów, no ale zobaczymy, jak się wychyli. Nie no, całkowicie normalnie, nie wiem, co się dzieje w tym meczu. Nie wiem, za co w ogóle on dostał reporta, za rzucanie, kurczę, nie wiem, flasha po mołotowie, czy ja nie wiem. Nie rozumiem tego za bardzo, naprawdę. To jestem w autentycznym szoku, o co tutaj chodzi. No teraz przez chwilę mierzył w kolesia, ale to chyba nawet nie zdawał z tego sprawy, zresztą nawet nie strzelił, więc... Wcelowany jest w respa. Nie, słuchajcie, to jest jakaś paranoja w ogóle, co ja oglądam, naprawdę. O, i zobaczcie, nie, to koleś absolutnie nie jest haksem. Nie wiem, za co go zreportowali, szczerze mówiąc. Koleś ani nie strzela dobrze, ani nie gra dobrze, ani się nie porusza jakoś specjalnie dobrze. Jego strzały z AWP są gorsze niż moje. Ja nie rozumiem, nie, po prostu mój umysł nie jest w stanie tego pojąć w ogóle, co ja w tym momencie oglądam. Ja tak mówiłem w sumie, że ja bym chciał, żeby w demku nie było cheaterów, tak, żeby w końcu zobaczyć jakiś talent. O, bardzo fajny mołotow w sumie rzucił. Koleś się pali. No, odwrócił się jeszcze od przeciwnika. Nie no, słuchajcie, koleś jest absolutnie czysty. Ja nie wiem, za co go zreportowali w ogóle. Być może, nie wiem, być może dostał jakiegoś reporta za griefing od kolegów, ale nie wiem, nie rozumiem. Ja mówiłem o tym, żebym chciał zobaczyć jakieś talenty w Counter-Strike, że liczę, że po prostu ktoś zostanie zreportowany za to, że dobrze gra po prostu, nie? Ale ten gość absolutnie nie gra dobrze. Zrobił znowu ten sam błąd, znowu rzucił flasha bezsensownie, kiedy tam nikt nie miał prawa być, nie?
No i zginął, no. Nie wiem, liczę, że coś jeszcze tutaj zobaczę. Nie wiem, ile było. 4 do 2 było, nie? Czyli 6 rund za nami teraz. Liczę, że jeszcze zobaczę coś, jakieś aimboty straszne, bo inaczej to normalnie zwątpię, kurczę, w ludzi. No jak można zreportować takiego kolesia? Jak można zreportować takiego kolesia? Za co? Za co? Może pisał coś na czacie, ja nie wiem, o co chodzi, naprawdę. Jestem w autentycznym szoku. Więc być może po raz pierwszy wróżba się sprawdzi, bo tutaj haksów nie ma, jeszcze nam zostaną dwa demka, ale zobaczymy, co będzie, słuchajcie, ale to jest co najmniej dziwne, absolutnie. Jestem w autentycznym szoku, nie? W autentycznym szoku. Dobra, pilnuję sobie gali. W ogóle, jak on te smoki rzuca, no. Rzuci sobie smoka, po czym w niego wybiega, no ale okej, dostał info, że wchodzą terroryści chyba do trupiarni. Spoko, mają dwa fragi terroryści, 2 na 4 i tak. Bomb sobie zaraz będzie zajmowany. No, on się porusza, nie wiem, on jakby dryblował w ogóle w Fifie. Może to jest gracz FIFA w ogóle, który przyszedł pograć w CS-a. Dobra, nie, to jest jakaś w ogóle paranoja. Nie wiem, nie mam pojęcia, w ogóle za co go zreportowali. To, ja nie wiem, to jest jakiś żart chyba. Ktoś, może to moi widzowie na przykład go zreportowali, żeby kurczę Izaczka sobie strollować. Ale byłem w autentycznym szoku, nie? No byłem w autentycznym szoku, no. No mam nadzieję, że kolejne demko będzie trochę lepiej. Chociaż z drugiej strony to też jest pozytywne, że jednak nie ma samych tych haksów, nie? Jednak, jak się okazuje, bo ostatnio była skuteczność stuprocentowa, co właściwie Overwatch to trzy kolesie, znaczy trzej kolesie cheatowali, tak? Tutaj już mamy pewność, że chociaż jeden będzie czysty. Ale zobaczymy, co to będzie się jeszcze działo dalej. Overwatch. O, Cobblestone, super. Coś nowego, podejrzany 15 fragów, 4 śmierci, spoko. No to może być zabawa. Skinu do kosy oczywiście nie ma. M4 bez skina oczywiście, okej. No i zobaczymy, co pokaże pan tutaj. No jest i headshot, ale spoko, no to nie było nic dziwnego. Pójdzie sobie na plecy, no i spoko, i dobrze. Już się skrada. Na razie w sumie niczego specjalnego nie widać, nie? Frago zdobył. No ale to jest już takie troszeczkę, trochę podejrzanie się porusza po prostu. I w takiej sytuacji, jak zabiliście pierwszego fraga, nie przeładowujcie broni od razu, bo może wam ktoś od razu wyskoczyć, więc absolutnie nie przeładowujcie. Być może on przeładował, bo wiedział, że tam nikogo nie ma, ale jeżeli zabijecie jednego fraga, macie jeszcze kulę w magazynku, bądźcie przygotowani, nie przeładowujcie, jeżeli jesteście wystawieni na przeciwnika. Jeżeli macie przeładować, to schowajcie się na moment gdzieś za ścianą, żeby czuć się bezpiecznie.
Ten, zobaczcie, to jest znów błąd. Rzucił smoka i uciekł z pozycji. To jest ewidentny błąd, ale teraz jakby wiedział, że tutaj właśnie do niego będą szli. Jeżeli macie smoka, ustawcie się tuż za nim, wykorzystajcie go. W tym momencie stracił całkowicie smoka. Zupełnie niepotrzebnie, tak? Okej, jest i headshot. Headshot percentage 55%. Ale spoko, no może dobrze strzela. Na dole jest pan Piramida, zobaczymy, jak sobie z nim poradzi. No okej. Jest trochę podejrzany, ale jeszcze bym go nie zreportował za cheatem, więc na spokojnie. Jest trochę podejrzany, bo się porusza bardzo odpowiednio, że tak powiem. To znaczy wie, jak się ustawić, tak? Pod przeciwników. Okej, rzucił Mołotowa. No byłem ciekaw, jak się zachowa w tym momencie, kiedy tutaj nikogo nie ma. Oczywiście Mołotowa trochę sobie przeszkodził, ale zaraz zrotuję momentalnie na bombsite. No i terroryści mają przewagę, 4 na 2 będzie. 4 na 2, bo Pelikan ma bardzo mało HP. Nie, jednak Iguana zdobył fraga, ale to jest 2 na 3. No i w sumie musi Suspect pomóc, bo jego kolega ma bardzo mało, bardzo mało HP. No i zobaczymy, jak sobie tutaj poradzi. Podchodzi na łoku, kompletnie nie wiem czemu. Może za to akcję go zreportowali, ale to się terroryści po prostu ustawili. Oj, to już tak mierzył sobie przeciwnika, nie? To już było takie troszeczkę podejrzane, bo koleś mu uciekał przez ten pomnik. Ja już nie pamiętam dokładnie, czy faktycznie mierzył przeciwnika, jak już ten zaczął uciekać i tak ładnie sobie przeciągnął, czy nie, ale jeszcze zobaczymy parę akcji, słuchajcie. Jeszcze sobie zobaczymy parę akcji. Co tu się stało? Ej, czegoś takiego jeszcze nie widziałem, nie? Ej, naprawdę czegoś takiego jeszcze nie widziałem, kurczę, w demku nigdy. O rany, w ogóle, co to było? Ej, czegoś takiego nigdy w życiu jeszcze nie widziałem, żeby coś takiego się stało. Nie wiem, o co tu chodzi, naprawdę nie wiem. Coś, jakiś był lag dema, albo jakieś nowe cheaty w ogóle, ktoś tam odpalił full hacksy i mu w ogóle, nie wiem, demko wyłączyło, nie mam pojęcia, co się stało. No dobra, pędzi na plecy znowu. Dostał info, że tam sobie terroryści weszli. On tu wie, że będzie rywal, ale strzelił, kurczę. Szkoda, że wagon strzelił, bo tak to będziemy pewnego fraga. No spoko, no. 25 fragenców. No i już wie, nie?
On tak, on nawet nie sprawdza specjalnie miejscówek, nie? On już wie, gdzie będzie przeciwnik. On mi trochę jednak śmierdzi, wam powiem szczerze. O Jezu, jakoś, kurczę, szkoda, że mi to tak przeskoczyło, bo to trafienie było bardzo dziwne. W ogóle tak, jeden koleś ma 26 fragów, a inny ma 0. Także tutaj może koleś ewidentnie kierować grę, nie? Już jest po stronie terrorystów w ogóle jeszcze jest jakiś zlagowany ten koleś strasznie. Dostał info, gdzie będzie rywal. Tutaj sobie na moment się wcelował przeciwnika. Okej, tam jest w sumie fajnie ustawiony kanary, bo tutaj zabijał, zobaczcie, już dwóch kolesi. Kanary cały czas czeka, nie, już chyba go zauważył. Jeden z gości. No ale zdał się zabić, spoko. 26 fragów w sumie, no wynik nie najgorszy bym powiedział, ale jeszcze to za mało, żeby go zreportować i strasznie zlagowany jest ten typek, nie? W ogóle go strasznie, że w ogóle przeskakuje. Zobaczymy, słuchajcie, co jeszcze zrobi. Myślę, że w ogóle wrócę do akcji tamtej z tym pomnikiem, bo ona była bardzo dla mnie podejrzana. Zobaczę, jak on tam mierzył, bo jestem ciekawy. A na razie okej. No słyszał przeciwnika. Wagon zrotował. Wszystko słyszę. Wszystko dokładnie słychać, co się dzieje. Wie, że antyterroryści rotują. W ogóle ten pan Piramida to w ogóle nie wiem, co zrobił w tym momencie. Full control ninja będzie. On sam do końca nie wiedział, kogo ma strzelać. No i dał ciała ewidentnie. Tutaj to był fail straszny. No, gościu, który ma 26 fragów, teraz się trochę nie popisał. No ale jeszcze myślę, że będzie jakaś okazja, żeby zobaczyć jego umiejętności. Tamta runda to była druga runda, czy trzecia? Już nie pamiętam, ale chyba trzecia runda to była w tym demku. To sobie zobaczymy za momencik. Może czwarta już, cholera. Dobra, ma famasa. No to może być smurf po prostu. No to może być smurf jak najbardziej. No ale też tak wychyla na pewniaka. To też dla mnie to jest podejrzane, że tak wychyla na pewniaka cały czas. Zresztą też dostaje info, gdzie będzie przeciwnik. Wie dokładnie, gdzie będzie rywal, więc no to... Dobra, słuchajcie. Postpone Judgment. Jeszcze sobie raz zobaczę to demko. Zobaczę sobie tę jedną akcję i zobaczę, czy znowu się zlaguje na tej jednej rundzie, bo to mi się nie podobało. Zobaczymy sobie tę akcję za momencik. I tak mierzył śmiesznie, bo to było dla mnie podejrzane. Dobra. To będzie... No to będzie ta runda, nie? Jestem tutaj ciekawy, jak on się tutaj ustawi, jak się tutaj zachowa w ogóle. No w sumie tak, nie mają pojęcia, gdzie są przeciwnicy dokładnie. To jeśli się ustawiał idealnie w linii, nie?
Bo on przeskanował w ogóle przez domek kolesia. A, jeszcze terrorysta rzucił smoka w sumie, więc wiedział, gdzie będzie przeciwnik. Ale zobaczymy, jak się ustawi. O, widzieliście? Widzieliście, co on zrobił? On sobie postrzelał w przeciwnika przez pomnik, nie? Znaczy, już sobie zaczął celować, jak on uciekał, to już poleciał za nim celownikiem. Chciałbym zobaczyć tę akcję jeszcze raz, ale to chyba nie ma sensu już i tak i tak. To było dla mnie bardzo podejrzane. Gościu, moim zdaniem, kurczę, może się dobrze kryć. Nie wiem, co z tą rundą w ogóle, czemu wszyscy stoją w miejscu? To było coś bardzo dziwnego w ogóle, nie wiem. Może gościa na przykład na chwilę wywaliło z gry i dlatego nie widział, nie wiem. Pierwszy raz coś takiego w ogóle widziałem. No ale naprawdę w tym momencie mam zagwozdkę, co tutaj z nim dokładnie zrobić, wiecie? Mam zagwozdkę, co z nim dokładnie zrobić, bo to jest bardzo podejrzana sprawa. Gościu próbuje się kryć, ale tutaj czy zobaczył przeciwnika przez tę skrzynkę, to też była strasznie podejrzana ta akcja. Nie mógł wiedzieć, gdzie będzie rywal już dokładnie, bo nawet jeżeli ktoś dawał info, to już jakiś czas temu, a ty nie było widać. Nie wiem, czy go widział tam, czy go nie widział. Jeszcze ewidentnie w niego wcelował, słuchajcie, ja sobie chyba zobaczę to jeszcze raz tak w ogóle. Jeszcze raz sobie zobaczę tą akcję, bo to było podejrzane i to też było takie dziwne. Ja sobie zobaczę bez X-raya, czy on go zobaczył, czy nie, bo jeżeli go nie zobaczył, to go zreportuję, a jeżeli go zobaczył, no to go nie będę reportował. Dobra, jeszcze sobie zrobimy postpone. No słuchajcie, takich chyba akcji nigdy nie było, żebym trzy razy oglądał jedno demo, ale powiem wam, że mam ochotę jeszcze raz sobie to zobaczyć, tę akcję. Jedną tam pozabijał ich w linii. I tutaj też to było podejrzane, jak podchodzi, też mi się nie podobało, wiecie. Dobra, to spokojnie. On tak grał bardzo pewnie, w sensie on nie był zaskoczony ani razu, nie? Że tam był na jakiejś innej pozycji, więc to też było takie trochę podejrzane. Dobra, okej, to jest ta akcja. No to był 100% fart też, nie? To był 100% fart, absolutnie, no nie można mówić o żadnym aimbocie ani nic, no to był 100% fart. I teraz zobaczcie, to było strasznie podejrzane.
To było strasznie podejrzane, ale okej, jeszcze sobie to zobaczę. Bo to była ta dziwna jedna runda. Wróciło z powrotem do rundy, tak. Okej. I to będzie ta runda, kiedy będzie sobie mierzył tam kolesia, nie? Okej, to sobie włączymy w ogóle tego X-ray, bo jestem po prostu ciekawy, czy on go widział, czy nie. Nie, nie mógł go widzieć. Nie mógł go widzieć, on tam sobie w niego pomierzył trochę, wiecie? I on tutaj... On tak się próbuje tutaj kryć, ale wydaje mi się, że to jest koleś ma haksy, słuchajcie. Naprawdę. Wydaje mi się, że próbuje się bardzo dobrze kryć. Przyspieszamy sobie już resztę, ale moim zdaniem, słuchajcie, to koleś bardzo się próbuje dobrze kryć, ale moim zdaniem koleś ma haksy. To moim zdaniem nie jest smurf. Tylko gościu cheatuje, tak mi się wydaje. On nie popełnił właściwie żadnego błędu i wszystko było takie podejrzane i to się tak odczuwało, nie? Oglądając to demko, nie wiem, czy też mieliście takie przeczucie, ale taka intuicja mówiła, że coś z tym gościem jest nie w porządku, tak? I było takich kilka akcji jednak, że to mi się nie podobało i dlatego, słuchajcie, zagłosuję, że koleś miał haksy. Nie mam 100% pewności, tak? To tutaj teoretycznie powinna być taka akcja, że to jest evident beyond a reasonable doubt, czyli to są niepodważalne dowody. Moim zdaniem takie dowody były, ale to już też musi Valve sprawdzić, tak? Wydaje mi się, że to jest gość do odstrzału, więc zaznaczę, że ma haksy, ale to nie była łatwa sprawa. To nie była łatwa sprawa. Faktycznie istnieje szansa, tak, że gościu nie haksował. Jeżeli tak, no to trudno, no trudno. Valve się nim zajmie na pewno, no i wiecie, no czasami jestem tylko człowiekiem, mogę popełnić błędy, no patrząc na jego grę, wydaje mi się, że koleś mógł mieć haksy po prostu, no jestem prawie na 100% pewien, tak, patrząc na jego grę i na jego dziwne, dziwne mierzenie. Gościu się bardzo dobrze krył też, nie? Gościu się bardzo dobrze próbował kryć. Nie był takim typowym haksem, tak, ale miał info, ewidentnie grał na info, nie wiem, może mu ktoś podpowiadał na przykład, gdzie będzie przeciwnik, to też jest taka możliwość, nie, ale no, ale to też jest oszustwo, to też jest oszukiwanie, więc jeżeli ktoś mu podpowiada, bo gra na haksach, to jak dla mnie to też jest kolesiem do odstrzału, bo to też są nierówne szanse i koleś innych oszukuje ewidentnie. Dobra, trzecie demko, mapa Dust 2 na zakończenie tego Overwatcha. No zobaczymy, słuchajcie. <laughs> No teraz na łoku. Oj, i przyspiesza, zobaczy, że koleś ucieka. No to już jest dla mnie podejrzane bardzo na początku, nie? Kompletnie się nie rozejrzał, idzie na plecy. No i ładny headshot. No to może być, słuchajcie, ciekawe demo. To może być ciekawe demo. O kurde, koleś ma bota. Chyba. <laughs> No ale dostał w papę. Ładnie. No ale to już, słuchajcie, jest też podejrzany koleś bardzo. Więc chyba się wróżba nie sprawdzi. No ale zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie.
No i znowu trafił głowę od razu, pierwszy strzał. Jak na razie ma headshot percentage 100%, nieźle, co? Zobaczymy, co to będzie robił, słuchajcie, ale coś czuję, że to będzie niezła magia. Coś czuję, że to będzie niezła magia na tym demku, słuchajcie. Na razie ma dwa fragi, tak? Dwa fragi, tak. No, czy on zdążył się do tego flasha odwrócić, czy go zobaczył jeszcze przez ścianę? O. No dobra, mierzył sobie w galę. Zobaczcie, że w sumie idealnie celownikiem mierzył po przeciwniku, prawda? Teraz sobie już też mierzę sobie, patrzę, gdzie są przeciwnicy. No i spoko, przez smoka i kolejny koleś. Oj, ładnie. No dobra, no to mamy kolejnego gościa do odstrzału. To już jest ewidentny haksior po prostu, bez żadnych tam wątpliwości, nie? Wychyla się na pewniaka pod przeciwników. No zaraz sobie zobaczę, gdzie będzie ostatni przeciwnik, zaraz też się na niego wceluje i też będzie czwarty frag. Nie, cut, cut. Gdzieś tam go coverował chyba z długiej. No właśnie. No dobra, 2 do 2, już ma w tym momencie pan podejrzany 5 fragów. No i pewnie będą zaraz kolejne, teraz coś czuję, że będzie niezła akcja. Postaram się wam schować ten kursor oczywiście. Bulldog nie wytrzymał i skrócił. Tam się strzela z rywalami, no ale jest... Albo to jest to normalny frag akurat. Jeden gościu przeskoczył. I teraz na spokojnie. On trafił po nogach teraz. Zmienia pozycję, pójdzie sobie na długą, tam Kat za WP też chyba kryje pozycji. No i teraz będzie dobra akcja, czy nie? O, chyba flash nie do końca udany. Oj, nie strzeliło mu się, nie strzeliło mu się niestety. A więc jest 3 do 2, no i terroryści rundę wygrali. Ustawię się na krótko z P250. Z tego P250 to ładne, ładne buły strzela. No, on wszystko widział, widzicie, no. Mierzy sobie na górę. No, czy mógł też słyszeć przeciwnika, ale on jest jak dla mnie ewidentnym haksem, słuchajcie. Widzicie jak on to robi. Teraz wychylenia kolejnego przez smoka, chyba go zabije. Chyba się nie będzie cackał w ogóle z przeciwnikiem. No, widzicie, co on robi. Nie no, gościu jest ewidentnym cheaterem, słuchajcie. No, już rywala zobaczył. Okej, znaczy w sumie tak, jeden gościu, znaczy w ogóle bardzo fajny odcinek mi się wydaje, bo tak, jeden gościu był, właściwie nie wiem, kim był, bo to było mega dziwne, co się działo na tym jednym demku. Później jeden gościu, który bardzo mocno się próbował kryć z tymi haksami, ale moim zdaniem był cheaterem. Oczywiście możecie mieć ode mnie inne zdanie, ale wydaje mi się, że koleś był haksem.
Dzięki w ogóle jeszcze, słuchajcie, przy okazji wszystkim tym, którzy łapkują w górę filmy z Overwatchem. Naprawdę bardzo mi miło, że tak łapkujecie tą serię. Naprawdę, dzięki wam chyba ta seria będzie najlepszą serią na polskim YouTubie. Z łapaniem cheaterów w Counter-Strike'u. No ja myślę, że to wszystkim się przyda. To łapanie. Zobaczcie, w ogóle odsłonił się od gali, rzucając flesza. Wiedział, gdzie będą rywale. W ogóle w takiej sytuacji nigdy nie rzucacie flesza w ten sposób, bo jesteście odsłonięci. No przecież wychylić wam koleś z góry, z dołu nie żyjecie, jak macie flesza w ręku. Nie fleszujcie w ten sposób nigdy. Musicie wycofać, jeżeli chcecie flesza rzucić, bo tak to nie macie szans. Jesteście odsłonięci pod przeciwnika. No ale jak się wie, gdzie są rywale, to można flesza rzucić bezproblemowo, tak? No w ogóle tam bez gadania, tam wchodzi sobie na środek z łupką. Okej, z Prefire'ami sobie wyskakuje. No, to już było za szybkie strzelanie, ewidentnie. P250 i aimbot, zaraz zobaczymy, co będzie. Nie, jednak jeszcze AWP. Ale to te strzały niecelne za bardzo. <clears throat> No, jeszcze pan Rattle powalczy, no nie za długo. Bulldog tam też widzę, że ciśnie. 7 fragów. No może nie aż tak mocno, ale zawsze. Nie wiem, ile. Ja zaczynaliśmy jak było ile? 2 do 0? Coś takiego. A może nie, może trochę więcej, było 2 do 1. Nie pamiętam już tak w ogóle, ale zobaczymy jeszcze kilka rund. No to wiecie, już chyba wszyscy wiedzą, że ten koleś haksuje, to absolutnie nie ma co gadać. Ja w ogóle mam nadzieję, że wam się też podoba to, że czasami właśnie powiem wam o jakichś takich ciekawostkach, nie? Jak się zachować, jak zagrać, gdzie rzucić flesza, gdzie nie rzucić, gdzie jak się ustawić, bo myślę, że wam też to pomoże, więc z jednej strony w sumie fajnie, bo łapiemy cheaterów, a z drugiej strony staram się wam też mówić o różnych rzeczach, gdzie tam gościu popełnia błąd, tak? Znaczy, no wiecie, ciężko mówić, kurczę, że ten gość popełnia błąd, jak jest cheaterem, nie? Zwykle, no niestety w tym Overwatchu jest tak, że tymi cheaterami są po prostu jakieś kompletne retardy, tak, które po prostu grać nie potrafią kompletnie, nie myślą, tylko no, idą na kompletną łatwiznę, nie? Jeszcze innym przy tym trochę psując życie. No już widzę, że jeden z zawodników wyszedł. Serwer może sam poszedł po jakieś haksy. Dobra, słuchajcie, to nie było trudne absolutnie. Myślę, że nawet zaznaczę sobie ten aimbota. Patrząc na jego strzelanie z P250, bo ono było mega podejrzane. No i mamy Overwatcha zakończonego, słuchajcie. Dzięki w takim razie wszystkim tym, którzy obejrzeli odcinek do końca. Trzymajcie się w takim razie. Widzimy się już jutro, godzina 16, tak, niedziela jutro, finałowy odcinek serii IM-owej Overwatcha, czyli codziennie jeden odcinek z detektywem Izakiem. Także mam nadzieję, że się podobało, jeżeli tak, to łapka w górę, pamiętajcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, życzę samych headshotów, ale nie cheatujcie. Strzała, cześć!